Jaka tym razem przygoda przytrafi się Muminkowi w naszej świątecznej opowieści, dowiemy się niebawem, dlatego już nie zwlekając, otwieramy okienko numer 13. Mam nadzieję, że nie pechowe. Ale za to z pewnością jedno z trudniejszych do otwarcia, bo troszeczkę się namęczyłam. Naprawdę walczyłam tu dzielnie jak lew, żeby nie rozwalić tego kalendarza, a okienko otworzyć. W okienku cytat: Isn't it fun when one's friends get exactly what suits them? Czyli czy to nie miłe, kiedy nasi przyjaciele dostają dokładnie to, co jest dla nich najlepsze? W okienku kryła się herbatka Bless My Toll, czyli niech mnie kule biją, i jest to zielona herbata z aromatem jabłka oraz gruszki. Wylosujemy przybory, którymi będziemy rysować dzisiejszą historię. Mam nadzieję, że grafitowa seria już za nami i chyba mam rację, bo są to kredki Black Edition, czyli w sumie czarne, ale kolorowe. Sprawdźmy teraz, co mamy w kalendarzu z figurkami. Szukamy trzynastki, łatwo było ją znaleźć. Otwieramy, a w środku, da-da-da, ryjek. Tak, kolejna postać, która też ma wielu fanów, podobnie jak Mała Mi. Bardzo się cieszę, wolę jak są figurki w okienkach niż elementy domku. Wylosujmy sobie dzisiejsze hasło, co ten ryjek będzie dzisiaj robił. Nie będzie łatwo z Muminkiem, to na pewno. I hasło na dziś to jest niespodziewany gość. Zaproponowany przez Katarzynę Słowik. Dziękuję ślicznie za hasło. Do rysowania kredkami Black Edition wykorzystam sobie szkicownik z czarnymi kartkami, jak moje serce czarne. Tak się oto prezentuje. A tak wygląda zestaw czarnych kredek z Faber-Castell. Taka seria nie za duża, nie za mała, w sam raz. Oczywiście ma czarną powłoczkę, czarne drewienko i tylko kolorowy wkład. Nie może też zabraknąć kubeczka z ryjkiem, w którym będziemy dzisiaj pić herbatkę. O, z drugiej strony proszę, jak słodziutkowo ryjek z koteczkiem. O, jakie to miłe. I myślę sobie teraz tak nad naszym hasłem dzisiejszym, bo niespodziewany gość bardzo jest podobny do hasła, które wylosowaliśmy ostatnio. Był to niespodziewany gość podczas zamieci śnieżnej. Dlatego stwierdziłam, że wylosuję jeszcze jedno dodatkowe hasło, żeby było to troszeczkę coś innego. I drugie pomocnicze hasło to będzie Wielkie Odśnieżanie, zaproponowane przez Księżną Ciemności. Dziękuję ślicznie. Także dzisiaj wykorzystamy dwa hasła. Herbatka już jest. Szkic zrobię sobie białą kredką z zestawu. Kredki Black Edition to taka troszkę nowość u mnie w zestawie kredek, które posiadam, ale jest to propozycja bardzo ciekawa i według zaleceń mają się świetnie sprawdzać na właśnie ciemnych papierach. Jak to wyszło ostatecznie, zobaczycie sami. Wczoraj duch przeszłości Bobek Bobenson pokazał Muminkowi ostatni okres świąteczny z życia naszego bohatera. Była to scenka, w której Mała Mi prosiła go, żeby przyłączył się do dekorowania domku Muminków, ale on jakoś nie bardzo się do tego kwapił i wolał po prostu grać. Czy to ruszyło Muminka? No tak niekoniecznie, niekoniecznie, moi drodzy. Po tej ostatniej wizji Bobek zapowiedział, żeby Muminek wypatrywał kolejnego ducha. Tym razem ducha teraźniejszości. A w międzyczasie niech idzie odśnieży, bo spadł śnieg i przydałoby się, żeby ktoś to zrobił.
Zszokowany troszeczkę Muminek niem protestował, wyszedł na zewnątrz, wziął łopatę i kiedy miał już zabrać się za porządne odśnieżanie, usłyszał jakiś dźwięk za wielką zaspą śniegu. Obszedł ją dookoła, a tam zobaczył Ryjka. Witaj, Muminku, jestem Ryjek ze Złotoryi. I to ja jestem najpotężniejszym ze wszystkich duchów, bom ja jest duch teraźniejszy. To, co dzieje się teraz, wyznacza przeszłość i przyszłość. Jakie kolejne wizje zostaną roztoczone przed Muminkiem, zobaczymy w kolejnym odcinku.